Cześć! Zawsze chciałem tutaj się zatrzymać, żeby zobaczyć sobie ten punkt widokowy. Czy było warto? Zawsze jest warto, choćby po to, żeby zobaczyć, że nie jest warto. W każdym razie jadę teraz do Limanowej zrobić najkrótszy odcinek na kanale. Trzymajcie kciuki. Za mną moim zdaniem najpiękniejsza bazylika w Polsce. Wszystkich co prawda nie widziałem, ale ta prezentuje się naprawdę zacnie. Tutaj jakiś taki potoczek. Nowoczesny design połączony z klasyką. I tył ołtarza polowego. Bajeczka. Musimy jeszcze zobaczyć tutaj tych oto jegomościów. Naprawdę na bogato. Skromne, a złote. No dobra, ale naprawdę ładnie to wygląda. Tego nie można nie powiedzieć. No, Polska słynie z tego, że w każdej jednej mieścince, wioseczce, praktycznie w każdym jednym takim miejscu jedyne co znajdziemy w full, w pełni zadbane, to kościół właśnie. Ale tutaj w Limanowej zadbane nabiera jeszcze głębszego smaku. No tego nie dało się pominąć. Najpierw pierwszy koń zamknięty ze strażakiem w takim jakby akwarium, ale nie ma tam wody. Proszę was, napiszcie, o co chodzi. Czy to tylko taka ekspozycja, a może jest tu jakiś głębszy sens.
Powiedzcie, co myślicie. I druga ekspozycja. Wybaczcie, już mi się nie chciało ściągać kasku, bo zatrzymałem się, żeby tylko to pokazać. O, widzicie? Znowu dwóch chłopków. A nawet trzech. Jest i trzeci. Konik taki, nie? O, ten strażak to takie ma trochę nawet, bym powiedział, kobiece rysy twarzy. Nie, no temu to tutaj dali zarost. Pyk. No coś pięknego. Jedziemy dalej. Z Limanowej to już wszystko, a w zasadzie wszystko, co ja wam dzisiaj pokażę. Pozdrawiam wszystkich limanowian i nie tylko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do oglądania innych odcinków. Do zobaczenia. Cześć!